Siemka eMKa, witam was na kolejnym odcinku w Darkorbit. Dzisiaj może warto wspomnieć trochę o czymś, co wczoraj darkorbit całkowicie nie wyszło, czyli no, Pickpointowi, prawda? Nowy event, który chcą wprowadzić, czy no powiedzmy udało im się już y, po próbach y, wczorajszego rozwalenia serwerów, bo podobno troszkę bugów wprowadzili, wprowadzając tylko dziesięć misji, prawda? Tylko dziesięć misji. Link wam zostawię oczywiście w opisie. E, tutaj jest y, feedback i info o, o samym evencie. Event zawiera dziesięć misji, nic więcej. Tak naprawdę dziesięć misji specjalnych, które znajdziecie mm, tutaj w zakładce, w zakładce misji specjalnych i odblokowane są ym, maksymalnie jedna dziennie, czyli ym, ale oczywiście jak potem zrobicie, jak się zamotacie i na przykład dopiero tam dziesiątego lipca zaczniecie robić, czy, czy jedenastego, to już będziecie mogli praktycznie wszystkie zrobić od razu, prawda? Ale nie szybciej niż jedną dziennie, od dzisiaj. Od wczoraj miało być, tak tu jest napisane, prawda? Ale przesunęło im się to właśnie przez ich te problemy. Także od dzisiaj, jak zrobicie tą pierwszą misję, to możecie sobie przystąpić do kolejnej następnego dnia. Prawdopodobnie jeśli dzisiaj jej nie zrobicie, to jutro będziecie mogli zrobić pierwszą i drugą, więc tak to powinno działać, prawda? Yy, także docelowo nawet tego dnia, kiedy już będzie dostępna dziesiąta, a wy jeszcze pierwszej nie zrobicie, powinniście móc zrobić wszystkie dziesięć już wtedy, prawda? Bo one, będzie dostęp do nich odblokowany każdego kolejnego dnia i przez to, przez zrobienie poprzedniej misji. Także misje nie są tutaj jakieś ciężkie specjalnie, zobaczcie, Lordakia, boss Lordakia, czy jakieś Mordony. Ym, także tutaj nie jest naprawdę nic ciężkiego. E, ostatnia misja jedynie tutaj Alpha, Beta, Gamma. E, complete one of the following gates. No, najcięższa misja, zrobić jedne wrota. E, także nic wielkiego też. Mamy do zdobycia w tym evencie, tak to promują, że to jest jakieś super, a to są po prostu tylko designy, prawda? Możecie cały komplet Berserkerów, Berserker Ace Drone Design zdobyć sobie dla dronów. Tak to wygląda, także możecie mieć cały komplecik, jeśli będzie wam się chciało. Nagrody w tym evencie, no zobaczcie, no jakieś tam urka, nie, nieduża, nieduża, na sam koniec, dobra, dziesięć tysięcy urki i pięć kluczy. To jest tak, że można spojrzeć, ale też nic wielkiego. Tutaj jedyną rzeczą tak naprawdę, która powinna waszą uwagę zwrócić, to jest misja czwarta, gdzie nagrodą jest moduł. O, no właśnie. No i co ten moduł nam daje? Zobaczmy. H P Dim zero jeden, czyli moduł na H P do Diminishera, tak jak macie tutaj napisane, który zwiększa nam H P o dziesięć procent. Podobno jest rzadki, ale Ja go wcześniej w sumie też nie widziałem, także może faktycznie jest rzadki. dziesięć procent do Dimishera, tego nie widziałem wcześniej, więc może warto go mieć. Także to by było chyba na tyle. Jeśli chodzi o sam, sam ten event, to po prostu jest beznadziejnie krótki i niewymagający zbyt dużego zaangażowania. Także to jest taki po prostu leciutki dodatek, żebyście się, nie wiem, nie nudzili na początku wakacji, zanim pojedziecie sobie nad morze. Może. Nie wiem, także to by było tyle. Ym, Misję możecie oczywiście, tak jak pokazywałem tutaj, przyjąć w misji akcji specjalnej, czyli ostatnia zakładka. No i co, powodzenia. Możecie robić i... A, no jak umrzecie, to macie... Bo niektóre takie coś mają, że nie można umrzeć, ale no dobra. Lordakie, boss lordakie, no dobra, dajmy na to, że ktoś jednak umrze, to możecie ją ponownie przyjąć, także nic tutaj specjalnego się nie stanie. A teraz zostałem poproszony o pozwolenie na pozdrowienie swoich rodzin.
To ja czekaj, ja coś puszczę.
Pozdrawiam ekipę Rec oraz Era, największe luje w kosmosie, Buła, Łokieć, Kołowrotek. Nie ma typa na was, pozdro sześćset, wiadomo, znak Wiktorii, znak zwycięstwa.
Dziękuję. <laughs>
Pozdrawiam mamę i tatę.
Ja też pozdrawiam twoją mamę i tatę.
Dziękuję.
Zwłaszcza mamy.
<laughs> Zwłaszcza mamę.
Ja pozdrawiam psia, psi i wujka.
Także tyle pozdrowień na dzisiaj. Więc dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia na kolejnym odcinku.